Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Artysta Pisarz, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii Let's Play, która zastąpi od tej pory Deus Exa nieszczęsnego, który mi się kompletnie nie udał. A będzie to seria z gry Stacking, którą stworzyło nasze kochane Double Fine Productions, czyli twórcy m.in. Psychonauts, którego zakończenie powiedzmy niedługo wyląduje w internecie, przynajmniej mam taką nadzieję. Nie to o co chodzi w tej grze. Gra jest oparta o konwencję kina niemego, teatrzyku cieni i matrioszek rosyjskich, więc kompletne pomieszanie z poplątaniem, ale muszę przyznać, że za pierwszym razem od razu jak o tym usłyszałem, to mi to przypadło do gustu i miałem chęć nagrania tego dla was i dlatego też jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. Ja was muszę przeprosić na chwilę, ale coś... Przepraszam, coś mi się tutaj musiało w słuchawkach zaplątać. No nieistotne. W każdym razie, cóż, no rozpoczniemy grę. Gra ma ledwie 2 lata, jest z 2012 roku. Ale już udało mi się uzyskać w niskiej cenie, powiedzmy, zakupić, no i rozpoczniemy nową grę. Tutaj niby jest opcja continue, ale tylko dlatego, że ja przez sekundę dosłownie grałem po to, żeby sprawdzić, jak gra działa. No i mamy dwie opcje, jest The Lost Hobo King i Original Adventure. The Lost Hobo King to jest chyba jakiś DLC, który dostałem w pakiecie. Być może kiedyś nagramy po skończeniu serii głównej, ale póki co Original Adventure. Tak. Problem polega na tym, że gra jest w całości po angielsku, a ja jej nigdy wcześniej nie przechodziłem, to też mogę mieć problemy ze zrozumieniem niektórych słów, zrozumieniem kontekstu, ale no cóż. Oglądamy, oto filmik początkowy. Mamy jakąś rodzinę typową i przychodzi ojciec. Jak widzicie, film niemy i teatrzyk cieni, nie? On mówi do tych dzieci, żeby się zebrali wszyscy razem, wymienia tutaj. Wszyscy na A się zaczynają. Z wyjątkiem najmniejszego. Czyli naszego głównego bohatera, Charlesa. Ojciec ma jakieś ekscytujące wieści, wszyscy się cieszą, wiadomo. Czy to jedzenie, czy papier toaletowy, blankets, nie pamiętam co to, blankiety jakieś. <laughs> Skończyły się nasze problemy z pieniędzmi, jestem teraz mistrzem Chimney Sweep. To jest chyba jakiś zawód w przedsiębiorstwie barona, pójdzie na parę dni i będzie bogaty. Ale miesiące później tata nadal nie wraca, a oni nie mają już z czego spłacać swoich podatków.
Sprzedali już większość rzeczy, które mają, a i takich nie stać na utrzymanie się. Więc to nie jest historia wesoła. No i przychodzi do nich jeden z tam nadzorców pracy i bierze wszystkie dzieci do roboty, żeby musieli spłacić swoje długi. No ale najstarszy tam mówi, że niedługo spłacimy swoje długi i szybko wrócimy, więc poszli, ale niestety Charles nie pójdzie do pracy, ponieważ jest za mały i do niczego się nie nadaje. Biedny Charles. Miesiąc później sowa przyniosła wiadomość, że dzieci zostały złapane w tam... Dzieci zostały oszukane, że muszą teraz pracować cały czas i że niedługo będą odwiezione kolejami. No i Charles postanowił, że pójdzie uratować swoich braci i siostry. I przypomniał jeszcze motto rodzinne. Fajny były pomyślane te drzwi. Na najbliższej stacji kolejowej. Handcar. To jest handcar, ten taki śmieszny łyżeczkowy, ten, który pozwoli mu dotrzeć tam, gdzie znajdują się jego bracia. A oto i bezdomny. Bezdomny, który będzie od tej pory pomagał naszemu głównemu bohaterowi. I tak rozpocznie się ich wielka przygoda. No i dotarli tam do stacji kolejowej, do której mieli dotrzeć. Jak widać, bezdomnemu się tu całkiem podoba. Pomimo tego, że tu utknął. Ma na imię Lewi. Lewi to jest imię, które miała jedna z postaci z anime, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, Shingeki no Kyojin. Atak Tytanów tłumaczy się na język polski. Lewi tam był szefem zwiadowców czy coś takiego, on miał niesamowite zdolności walki, a tutaj jak widać Lewi to bezdomny. No i to już jest nasza gra, to jest główny bohater Charlie, my znajdujemy się na Rail Station. Jak widać, różne elementy otoczenia są stworzone z bardzo ciekawych rzeczy. Tu na przykład mamy karty, pineski, jakbyśmy znaleźli się w pomniejszonym trochę świecie, nie? Pomimo tego, że to jest wszystko niby normalna skala dla tych postaci. Więc sama już konstrukcja świata jest niesamowita. To jest ten Railway Station, ten tutaj dojechaliśmy, a to jest sam Lewi. Witaj, Lewi.
Don't be afraid. Nie bój się rozmawiać z ludźmi, to często najlepsza droga, żeby pomóc. Powodzenia w odnalezieniu brata Charlie. No dzięki, stary. To, co pierwsze rzuca się w oczy, to to, że nasz bohater nie ma rąk, ponieważ jest matrioszką rosyjską. I to jest coś, co mi się niesamowicie podoba, taki pomysł zamknięcia w grze postaci zupełnie niesztampowych, ponieważ właśnie rosyjskich matrioszek. O, będę mógł ładnie kończyć odcinki na tle, bo postać nie odwraca się razem z kamerą. Coalition of the Unwilling. Koalicja, nie wiadomo, koalicja czy coś takiego. Proszę, <laughs> I can't, a, że nie może już przerzucić węgla czy coś takiego. Jakiś biedny robotnik chyba jest, zastrachany. Albert and I were both to shovel coal. A, że on i Albert razem pracowali. With the other kids, but you won't be able. Aha. <laughs> Wydaje mi się, że teraz ujawni się przynajmniej w najbliższym czasie. Przynajmniej w najbliższym czasie ujawni się umiejętność, najważniejsza umiejętność naszego bohatera, ponieważ wiadomo, jest to najmniejsza z laleczek i potrafi on robić niesamowite rzeczy. To jest któryś z robotników do przerzucania węgla. On nam powiedział, że zna Alberta i wie, gdzie ten Albert jest, ale i tak nas tam nie wpuszczą. No cóż, zobaczmy. Kolejny filmik. Jak widzę, ta gra jest zapakowana filmikami. No i mi się to w sumie podoba. Co tu się dzieje? Ile ludu? Trzeba przyznać, świat zapowiada się naprawdę fantastycznie. To jest gra, w którą ja chcę grać. Zdecydowanie. No dobrze, więc jesteśmy na stacji kolejowej. If you can get close to... Aha!
Jeżeli mogę podejść do pleców danej postaci, która stoi właśnie przede mną i która jest większa ode mnie, mogę w nią wskoczyć i w ten sposób stać się inną postacią. Trochę większą. I w ten sposób właśnie mogę dostawać się do coraz większych postaci. Na tym polega zabawa w Stacking. Abilities. The dolls have special abilities. <clears throat> Aha. Czyli niektóre postaci mają specjalne umiejętności, które mogą być wykorzystywane do... Już. To jest gościu, który lubi się rozpychać w tłumie. Jak widzę. Jakiś taki zarządca tego wszystkiego. Ciekawe. Szalenie ciekawe. Royal Train Express. A tam widać miasto w horyzoncie, ale do miasta się niestety nie dostaniemy. Kurczę, ale to już zapowiada się na dobrą rozgrywkę. Ja już to widzę. Po prostu takie rzeczy. Pełno małych laleczek, pełno dużych laleczek. Z tego, co słyszałem, w tym świecie, w tej grze najważniejsze są trzy lokacje. Jest sterowiec barona, statek barona i pociąg barona. I wiecie, co wam powiem szczerze? <laughs> Strasznie mi to przypomina 80 dni, czyli moją drugą serię, którą aktualnie prowadzę, ponieważ tam również mamy trzy środki lokomocji, jak wiecie, i są to właśnie pociąg, statek i parowiec, tylko że my w tej chwili jesteśmy na statku, a tutaj pierwszy chyba będzie pociąg, ale nie jestem pewien. No dobrze, dzień dobry. I need the Keymaster open this gate. Find a stack. Okej, i w tej chwili jestem z powrotem tą kobietą. Co ona potrafi robić? Sleep tea? Popija herbatkę, aha. No, bardzo ciekawie. Gdzie jest Keymaster? Ty jesteś Keymaster? Wygląda na Keymastera. Dobrze, czyli w takim wypadku stańmy się może tą mniejszą postacią. I stańmy się teraz... Mogę go stalkować? Nie. Okej, teraz będę mógł. Znaleźliśmy unikatową lalkę. Dolls are one of kind of often used to solve puzzles. O, zdobywanie ich przynosi jakieś nagrody, tych unikatowych lalek, ponieważ zwykłych lalek niespecjalnie. Super, uwielbiam takie zagrywki. No więc podchodzimy teraz Keymasterem do naszego... Już. Unlock.
Okej. Tab spacją. Aha. Czyli za pomocą spacji mogę sobie wyświetlić drogę do mojego następnego obiektu. Super, to mi się bardzo przyda, ponieważ nie będę się, nie wiem, gubił w okolicy. Jej, ile tu lalek. Pełno ludzi. To jest trochę głupie, że kiedy to mi się... Please escape to review your objects. From there you can use caps lock to cycle. Dobrze. O, tutaj jakieś zdjęcia. Ciekawe, czy na tym zdjęciu widnieją ludzie, czy też matrioszki. Czy to jest, znaczy, na tym, powiedzmy, na tej ilustracji, ponieważ szczerze zastanawiam się, czy to jest stworzone specjalnie na potrzeby tej gry, czy ktoś tu po prostu wrzucił jakiś rysunek nie wiadomo skąd. Trochę mi to w tym momencie przypomina... Trochę mi to w tym momencie przypomina... Okej, to <laughs> znowu wchodzimy do toalet, nie. Gry z serii Lego. Tam Lego Harry Potter i te wszystkie różne inne najróżniejsze. Aczkolwiek nie do końca tak to działa, myślę. Okej, ja was przepraszam, że często będę używał tej opcji, ale jak wiecie, gram w to pierwszy raz, więc nie do końca jestem pewien. Ju. No. Look news, I want to make sure that understood how important. No. The best way to find solutions. Aha, dobra, to już mi mówiłeś. Kolejna animacja. Aha. So. No dobra, i teraz zaczyna się robić skomplikowanie, tak? Muszę zdobyć jakieś zaproszenie. Tutaj ludzie, którzy stoją do kolei. Dobrze, muszę zdobyć zaproszenie, albo przynajmniej lalkę, która ma, powiedzmy, zaproszenie tam, żeby przejść. A do tego będzie nam chyba potrzebna postać takiego kelnera, który zajmuje się tym, żeby sprawdzić, kto ma zaproszenie, a kto nie. Niechże się rozejrzę po okolicy. Gdzie mógł być ten kelner? Bo to było jakieś ujęcie. Tu są jakieś schody na górę. Closed due to strike. A, zamknięte z powodu strajku. No dobrze.
Gdzie nas prowadzi nasza droga? Prosto, dziwne. The train strike has made the news. Nie, nie potrzebuję klikać waszego kapsluka. Już z tobą rozmawiałem. Aha, czyli droga prowadzi mnie przez tego gościa. By beauty again. Mhm. A nie mogę w niego wejść, nie? Nie, ten jest za sprytny. Niech się zastanowię. Co można by tu zrobić teraz? Ten potrafi kasłać. No, świetna umiejętność. Już z tobą rozmawiałem. Kapsluk. No dobrze, to mi pomoże ten kapsluk. Maintain. Its. Nie rozumiem, szczerze powiedziawszy, co tu się dzieje. Ale to żaden problem. O, a może zrobimy tak. On coś mówił o tym, że nie da się z powrotem zwieść pięknej kobiecie. A może da radę. Przepraszam panią, chciałbym w panią wejść. To nie zabrzmiało <laughs> zbyt ciekawie. Okej. Podejdźmy może do niego i spróbujmy zrobić to w ten sposób. O! To jest jakaś unikatowa laleczka. No, mogę do ciebie wejść? Aha, czyli muszę najpierw wejść trochę w tego pana, o. Żebym mógł wejść w tego pana. Ja jestem mechanikiem. Okej. Okay. O, skubany. Okej, czyli udało nam się przejść na drugą stronę i w ten sposób znaleźliśmy się w tej oto eleganckiej restauracji. O, skubany. No dobrze, kto z was ma zaproszenie może? Wejdę w panią? Nie, tutaj wszyscy są na tyle sprytni, że się obracają razem ze mną.
Wszyscy się na mnie patrzą, nie jest dobrze. Nie mam zaproszenia. Gdzie jest mój mechanik? Ja chcę z powrotem do mojego mechanika. Gdzie on zniknął? Poszedł se stąd? Dobra, idziemy dalej. Okej, czyli to jest wejście, z którego przyszliśmy. Znaczy to jest wejście, za którym stoi tamten gościu. Tutaj mamy ekskluzywną restaurację. A za ekskluzywną restauracją jest bar, tak? Tu jest bar, ale nie ma żadnego innego wyjścia na to wychodzi. To co ja tu robię? Czy ja mogę tu w ogóle w kogokolwiek wejść? Wszyscy się obracają. Ale co to w zasadzie robi? Fu. I don't think you belong here. Pararara. No i co teraz się stanie? Czy to nie miało być celowe? Co się stało? O, to są ci. Rodzinka tych kolesi, których mamy tutaj zabrać jako ekskluzywny, powiedzmy, tip. Teraz mnie przepuścisz? Co ja mogę robić tą postacią? Co ona potrafi? Co to jest? To jest jakieś takie trochę zdeka agresywne. Sprawdźmy, czy zadziała. No niestety. O, mamy jakiś nowy cel. To po co my tam poszliśmy w zasadzie? Nie rozumiem trochę. Nie, naprawdę nie rozumiem, po co poszliśmy do tej restauracji, skoro teraz mamy zupełnie inny cel. To jest ciekawe.
I czemu ta gra cały czas mi wyświetla podpowiedzi? Może po to, żeby O! Co się dzieje? Jej, kamera mi się przez chwilę zablokowała. Może po to, żeby wygonić stamtąd te laleczki. I one teraz będą mogły... Teraz będą mogła zajść zupełnie inna. Mhm. Tutaj jakieś strajki. <laughs> Co? No i tak się rozwiązuje strajki. Wszystkie żądania spełnione. Tymczasem w tym, tam gdzie węgiel się robi. Albert, strajk się skończył. Jej. Wszyscy się cieszą. Mhm. Czyli udało nam się uratować jednego z naszych braci. Tamten gościu ma... <laughs> Co już? Tak po prostu udało nam się zakończyć jeden z rozdziałów gry? O, i nawet zdobyliśmy jakiegoś osiągnięcie na Steamie. You may board a train. Mhm. Okej, czyli wygląda na to, że ta gra będzie wyjątkowo krótka, jeżeli w takim tempie udaje tu się rozwiązywać problemy. Dobrze, to jest koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba. Mi się podoba dużo bardziej niż w tym momencie Deus Ex. Jestem strasznie zadowolony z tego, że postanowiłem jednak zmienić zdanie i bardzo mi się przyjemnie dzisiaj dla was grało. Mam nadzieję, że wam się bardzo przyjemnie to oglądało. No i dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Żegnamy się uśmiechniętym Charlie na tle peronu. Pokój nad Izraelem.